To utopił chochlę. Cze- Tak. Cześć, tu Agatka. Nie wiem, czy mam się przedstawić. To jest mój pierwszy vlog w życiu. Jestem z moim rodzeństwem, Kasia i Filip. A ogólnie bardzo spontanicznie, bardzo amatorsko. Nawet nie mam ani kamery, ani mikrofonu, nie mam pojęcia, czy mnie słychać. Ale...
Nie słychać.
Well, no to dodamy napisy. Ale nawet nie mam ani aparatu. Chciałam nagrywać swoim telefonem. Okazało się, że wczoraj się popsuł, więc nagrywam iPhone jedenaście mojej siostry. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jedziemy, słuchajcie, do Warszawy dzisiaj na hotpota. W Lublinie nie ma takich rzeczy niestety, stąd cała ta wycieczka. Moje rodzeństwo jest wielkimi e, fanami kuchni azjatyckiej, ja niezbyt, ale mam nadzieję, że będzie dobre. Jak nie, to trochę lipa. To jest, mamy rezerwację. Jest sto trzydzieści pięć złotych za osobę.
Ja mam rezerwację tak jak influencerzy.
No tak, bo my dzisiaj spędzamy dzień po warszawsku. Udajemy, że jesteśmy z Warszawy. Nie, jakaś, wiecie, musi być jakaś macza, jeszcze jakieś coś.
Dobra, lepiej mnie pokaż.
Proszę bardzo, tutaj jest Filip. Ja nie, y, ja powiedziałam, że ja po Warszawie nie jeżdżę, no way, bo to, to jest dla mnie too much. Jeszcze jakiś tramwaj będzie jechał i co wtedy? Na pewno nie. Tak chyba. Dojechaliśmy już, idziemy bliżej tam z tej naszej destynacji, jeszcze mamy półtorej godziny do naszej rezerwacji. Ja już się robię trochę głodna, ale to dobrze. Tam się płaci za... To jest ogólnie jeść ile chcesz i płacisz sto trzydzieści pięć złotych za osobę. Jest trochę dużo. Wydaje mi się, że no ja na pewno tego nie przejem, ale trudno. <laughs> Eee, I co? I tyle. A, i jest na to dwie godziny. To jest też mało. W ogóle mam nadzieję, że te dwie godziny się liczą od momentu, jak nam postawią jedzenie na stolik, a nie od momentu, jak wyjdziemy. Kawa z Żabki, bo nie mamy już jednak czasu, żeby iść na...
Ale, ale Starbucks?
No... No tak, no bo przecież my dzisiaj jesteśmy warszawiacy, tak, więc musi się zgadzać. Nie mieliśmy czasu już, żeby iść tam, gdzie chcemy. Okazało się, że trochę daleko. A wiecie, jak się spóźnimy na tego pota, to nam anulują. To już będzie bardzo, bardzo niefajna sytuacja. Mega fajnie, że tak ciepło jest dzisiaj. W końcu.
Tam się pod nosem?
Słucham?
E, co tam się pod nosem?
Mówię, że fajnie, że dzisiaj w końcu jest tak ciepło. Jakieś blisko trzydzieści stopni po raz chyba pierwszy w tym lecie.
Nareszcie. Mam nadzieję, że cały sierpień i cały wrzesień taki będzie, bo jak nie, to tro- jakby ja nie wiem. Ja prawie dostałam depresji sezonowej w lipcu.
O, jest tajna hot. Jeszcze mamy dziesięć minut.
<laughs> Przyszliśmy, przyszliśmy tu, nie wiem ile trzeba być wcześniej, ale jesteśmy chwilę wcześniej.
Chwilę pół godziny, kur.
Siedliśmy, no jest, jesteśmy jakieś pół godziny przed, siedzimy sobie na ławce tutaj <laughs> dosłownie <laughs> przed, przed tym i tak siedzimy i czekamy.
To jest taki żałosny.
Ale no, no już trudno, lepiej tak niż stać tam w środku, nie? Wybraliśmy już buliony, wzięliśmy mięsny, łagodny dla mnie, bo ja nie lubię, i tom yum. Wzięliśmy sobie owoce morza, wzięliśmy sobie wołowinę, wzięliśmy sobie pierożki, makarony i warzywa. I to chyba na razie tyle, co wzięliśmy. Tutaj też za, jak się zostawi jedzenie, to się płaci trzydzieści złotych za talerzyk, także no w sumie spoko, bo tak to ktoś by, wiecie, nabrał i nie ma co, żeby się marnowało. Także mam nadzieję, że będzie pyszne. Mam nadzieję, naprawdę, bo <laughs> jestem głodna.
I teraz sobie wrzucę.
Tak. Dobre?
Pyszne, wyborne, wyborne.
Mm. Dwa buliony. Fajne. Ciekawe. Zgadnijcie, kto utopił chochle. Chochle jeszcze chwilkę się... <laughs>
Jeszcze przygotuje się chodzę.
No jeszcze, jeszcze chwilę. Mm.
Muszę zobaczyć, gdzie to jest.
Już jesteśmy po jedzeniu. Jak wam smakowało?
E, wybornie.
A, tak.
Czy można powiedzieć, że wybornie smakowało? Chyba nie można.
Wybornie to jest...
No dobre było.
Wyborne to było.
Było trochę...
Wyborne to jest przymiotnik, który pasuje do wszystkiego. Ja wszystko opisuję tak, co jest dla mnie świetne.
Było...
Przede wszystkim my jesteśmy wyborni.
No to tak.
Oczywiście.
Ale... Nie wiem, ja nie do... W sensie dobre było, ale niektóre owoce morza, niektóre mówię tam grzybki czy coś, to tak nie dla mnie za bardzo.
Może najpierw zobaczmy cenę tych mat, bo jak trzydzieści złotych, to ja nie.
Ale mięso było bardzo dobre. Przyszliśmy na maczę do Moja Macza, jest chyba jedna jakaś taka chyba lepsiejsza w Warszawie. Ja nie lubię maczy, więc wzięłam um, lemoniadę. Lemoniadę z yuzu. Jest bardzo dobra.
Tutaj mamy maczę brzoskwiniową, a tutaj mamy maczę truskawkową. Nie wiem, spróbuję tego. Raz już piłam z Lub- w Lublinie. Była taka jedna, w sensie piłam, próbowałam od Kasi, ale nie, totalnie nie.
Mm. Mm.
To jest truskawkowa.
Ja zawsze kręcę dobra.
No właśnie nie pomyślałabym, że brzoskwinia.
Ej, dobra, to jest, to jest lepsze. Nie ma tak bardzo tego posmaku, daj mi brzoskwiniową.
Ale tu z kolei czuć samą brzoskwinię, mam wrażenie.
Nie, Agata. Bo może, może tak się zaciągnęłaś, wiesz?
O! Ej, ta jest dobra, no. Okej. To ta macza jest dobra jednak. Ta jest spoko, ale i tak wolę lemoniadkę. Przyszliśmy sobie do łazienek pochillować. Bardzo dobrze, bo mnie już nogi bolą. Kaczuszki płyną, ale słodkie. Taka wielka ryba.
Sum żyje w zaroślach.
Tak, ja mam coś takiego.
Co jest?
Wąsy ma. Widzisz, żeby miał wąsy?
Widzę, stoisz.
Nie ma.
Jakby ci takiego włożyć pod kołdrę.
Złów ją.
Byś raz dwa wstawała, a nie te drzemki twoje.
Nie, ja się nie boję zwierząt, ja się boję tylko suma i szczupaka.
No to sum jest.
Nie.
Tak, Kasia.
A, nie, ale też się go boję.
To już się nagrywa?
Na tle tego dworku.
A ja myślę, że to jest coś dla nas.
Gigantyczne.
Nie, to za agresywne. Wiecie, co się dzieje przy zwykłych.
Ale
A ile to kosztuje?
nie wiem, to tak stało tutaj randomowo.
Chyba priceless.
Bezcenne, bezcenne. Ale fajne.
A patrz, a tu są zwykłe, tak? O, zwykłe.
Tak. Kasiu ulubiona gra. Prawda, Kasiu? Doble.
Ej, ale, ale wiecie, że są jakby doble z różnych tych.
Jakie słodkie.
Ja bym chciał Uno klasyczne, kurde, albo ym, No Mercy.
Nie, po co klasyczne, jak jest ze Stitchem?
Albo No Mercy.
Ja chcę dla Kasi Uno No Mercy. Ja chcę z nią zagrać w takie.
Plus dziesięć.
No. Przyszliśmy do sklepu z buldakami, ponieważ moje rodzeństwo, um, no, wielcy fani, jeżeli chodzi o buldaki.
Nie, trzeba wziąć.
Ja niekoniecznie. Jezu, cała, cała ściana buldaków. Bo w Lublinie nie ma buldaka Rose. Tutaj jest. Bardzo fajnie. Ja jadłam, raz spróbowałam, ale był...
Tyle już nie jem.
Potem mnie strasznie bolał brzuch, strasznie mnie bolała głowa. Więcej nie jem buldaka. No, nie mogę z samego zapachu nawet wytrzymać. I po prostu jak korzystając, że byliśmy w Warszawie, to Przyjechali i wzięli. Oh my god, to wygląda tak słodko, że kupiłabym... O Jezu, o to musi być mega pyszne. Bananowe z czekoladką. Kupiłabym to dla samego, dla samej tej małpki. O, to jadłam akurat. Tylko ja myślę, takie jak e, w Squid Game, ale ja myślałam, że to będzie słodkie, a to się okazało w ogóle być serowe. Bardzo dobre, ale nie wiem, czemu myślałam, że to będzie słodkie. I w sumie nie dało się za bardzo tego wyłamać tak ładnie, bo to był bardziej jak taki serowy crackers, a nie takie bardziej karmelowe z cukru, jak powinno być. W sklepie za nami, Multimarket, zaraz naprzeciwko naszego Park and Ride, zostało zakupione Labubu.
Ja mam przeczucie, że to będzie sekretny.
To jest original Pop Mart.
Original, original
Patrz, tu masz kod
To będzie
Lafufu.
Q R i normalnie jak zeskanujesz, to odniesie cię do strony Pop Martu.
sekretny.
<laughs> I zaraz idziemy do samochodu i otworzymy go.
Filip, bo oni się już nauczyli kod Q R podrabiać.
I ostatni, ostatni la...
Chęciek rysuje sam.
Ostatnie Lafufu, jakie kup kupiliśmy. No, było tak szkaradne, że nawet wam nie pokażę.
Przepraszam, to Kasia kupiła, bo Kasia się... Nie, bo Kasia się nie skonsultowała. Bo to było dwa razy cieńsze.
Ale...
Dwa razy cieńsze to pudełko było.
No.
E, I w ogóle tutaj nie było e, secret. Nie było, że jest secret.
Nie, było bardzo złe, nawet, nawet nie było podobne do Labubu.
Tylko wiecie co, jak opłacimy parking. Czujecie to?
A, a jakie są kolorki? Ja bym... Ojej, o ten jest ładny, ten taki...
Nie, ja bym tak, jeżeli nie secret, e, no dobra, to ten, albo ewentualnie ten taki brzoskwiniowy jakby.
Nie to.
Bo mi się też podoba brzoskwiniowy, ale zielony nadal podoba mi się zielony i ten jest taki... Taki tęczowawy trochę.
No wiadomo, Secret najlepszy, ale podoba mi się też Happiness i podoba mi się też Love mi się podoba.
No to właśnie mówię. Mhm.
A, taki... Nie wiem się, ten...
Dobra, ale nie patrzymy na, e, na ten.
Dobra.
W...
<laughs>
Ten zamknijmy oczy. <laughs>
To chyba nie tak powinno się otwierać.
Okej. Okay.
Dobra. Wygląda jak original.
No totalnie to jest original.
Ale nie patrz na kartę tam.
Ale nie ma, patrz. Nie ma karty.
Czyli nie jest oryginał.
Dobra, dobra, cichutko.
<laughs> Dobra, nieważne. To jest na pewno bardzo dobra kopia.
No, dawaj.
Nie rezonuje mi z secretem.
Mi rezonuje Secret, odkąd wyszliśmy.
Dobra.
O Boże. O Boże.
Nie ma takie... O, tu masz do, do zaczęcia takie z boku.
Takie jak chipsy.
A, przepraszam. Widzisz, Bagi by wiedział.
Stresuję się.
Jezu, ja to...
No. Okej. Okej, jest...
Ej, ale ładny!
Ej, jest o wiele lepszy niż ten twój. I to jest ten, co mi się podobał, tak? Chyba tak.
To jest ten chyba.
No jest krzywy mm, trochę.
No ale...
Ale nie aż...
I przede wszystkim nie schodzi.
Wstawi, wa wstawi wam Agata zdjęcie tego,
Nie
No...
tego.
Chodzi mu tego. Czupryna. Ale czekaj, to który to jest?
Nie, nie ma kaptura na twarzy.
Który to jest? Ten loyalty.
To jest tak wygląda.
To jest loyalty.
A, Filip, lojalność? <laughs>
Ładne. Wstawię wam zdjęcie, jak wyglądał ten, który Kasia kupiła i był droższy od tego.
Kurde, ale ja chciałem Kasia Secret. Jeszcze są może wszystkie te...
Filip, nie, nie kuś mnie, nie.
Idź ty kup! Jezu, Kasia, jak ty wylosujesz secret?
Wszyscy kupmy, lab- wszyscy kupmy labuba.
To wtedy się zamienimy, bo tobie... Jak do kluczyków mi nie będzie pasował.
No taki różowy mocno. Ale to jest, no... Ale ładny.
Agata, idź kup.
<laughs> Ja?
No.
Dlaczego ja? Ja nie chcę tego.
Ty masz dużo pieniędzy.
Jezu, ale fajny. No trochę krzywy, co prawda? Trochę krzywy, ale...
No, ale nie no, dużo lepszy niż ten Kasi.
Mm,
Po prostu to, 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 to jest podobne chociaż do labubu.
no.
No, to prawda. To jest dobra kopia, no.
Już jestem w domu i e, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie wiem, nie były, <laughs> nie były za bardzo sprzyjające warunki do nagrywania, ale mam nadzieję, że będzie kit. Dzięki za oglądanie. Pa, pa!